Finalizowana jest najważniejsza i największa inwestycja w historii ścinawskiego samorządu, którą realizujemy od kilku lat, a która absorbuje największe środki finansowe. Mowa oczywiście o inwestycji, która zatytułowana jest Rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków oraz systemu wodno-kanalizacyjnego na terenie aglomeracji Ścinawa. Pod tą nazwą kryje się bardzo duży zakres całego przedsięwzięcia, między innymi budowa kanalizacji w wielu wsiach na terenie naszej gminy, ale również modernizacja sieci wodociągowej w niektórych miejscowościach, przebudowa kanalizacji w samej Ścinawie, rozbudowa i unowocześnienie oczyszczalni ścieków, ale także odtworzenia i wykonanie tak naprawdę nowych nawierzchni dróg gminnych, powiatowych w miejscach, gdzie wcześniej prowadzone były prace ziemne, a w przypadku drogi wojewódzkiej całkowita jej przebudowa i wykonanie nowych chodników w obrębie zabudowanym. Warto podkreślić, że jeszcze przed realizacją tej ważnej dla mieszkańców inwestycji tylko cztery wsie z dwudziestu jeden w gminie Ścinawa, w tym Tymowa, w której właśnie się znajdujemy, posiadały tą ważną, podstawową infrastrukturę, którą jest kanalizacja. Jednak dzięki zaangażowaniu radnych, pracowników Ścinawskiego Urzędu udało się nam pozyskać rekordowe unijne wsparcie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Przypomnę, że pod koniec dwa tysiące szesnastego roku podpisaliśmy umowę o dotację w kwocie blisko trzydziestu pięciu milionów złotych netto. Wówczas stanowiło to sześćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści trzy procent wartości wycenianego na tamten czas zadania. Z uwagi na rozmiar zadania, obejmujący nie tylko branżę wodociągowo-kanalizacyjną, ale również drogową, ale także z uwagi na czas potrzebny na opracowanie niezbędnej dokumentacji projektowej, uzyskanie pozwoleń oraz przeprowadzenie koniecznych procedur przetargowych, a także wyłonienia wykonawców zakończone podpisanymi kontraktami. Pierwsze roboty budowlane w terenie rozpoczęły się po około trzech latach, to jest w dwa tysiące dwudziestym roku, pod koniec tego roku. Rozpoczęły się one także między innymi w miejscowości Dziesław. W międzyczasie wartość całego dofinansowania, między innymi ze względu na realne koszty wynikające z rynkowych ofert składanych przez wykonawców w przetargach, które organizowaliśmy w tym projekcie, a które dotyczyły budowy kanalizacji, wzrosła znacząco, bo aż do osiemdziesięciu siedmiu milionów złotych. To efekt starań naszych pracowników, a także ekspertów, którzy zaangażowani są w koordynowanie tego ogromnego przedsięwzięcia, a którym dzisiaj przy okazji składam serdeczne podziękowania.
Uszczegóławiając i pokazując skalę realizowanego przez ścinawski samorząd zadania, warto wspomnieć, że dzięki niemu zostanie skanalizowanych aż czternaście wsi. Obecnie trwają roboty budowlane rozpoczęte pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku w miejscowościach takich jak Dąbrowa Środkowa, Dąbrowa Dolna, Turów oraz Krzyżowa. Wykonawcy kończą również pracę w miejscowości Dziesław, Dziewin, Dłużyce i Zaborów. Jeżeli chodzi o Przychową i Buszkowice, tam pozostało do wykonania bardzo ważne zadanie drogowe. Chodzi o zadanie dotyczące rozbudowy drogi wojewódzkiej dwieście dziewięćdziesiąt dwa, ale także zadania związane z odtworzeniem ważnych odcinków dróg gminnych. Jeżeli chodzi o pieniądze, które były już wykorzystane i zadania, które już odebraliśmy, to w miejscowości Wielowieś, Parszowice, Sitno oraz Ręszów właśnie dokonano już odbioru inwestycji. Inwestycje są tam przygotowywane do uruchomienia. Z pieniędzy, które pozyskaliśmy w ramach projektu, udało nam już się zmodernizować i rozbudować ścinawską oczyszczalnię ścieków, a także przebudować fragment kanalizacji pod nawierzchnią zrewitalizowanego centrum naszego miasta. Na prowadzonych i finalizowanych obecnie pracach skorzysta lokalna społeczność. Gmina po zrealizowaniu całego przedsięwzięcia będzie spełniała restrykcyjne unijne dyrektywy ściekowe, przez co uniknie płacenia w przyszłości zapowiadanych kar, nie licząc już o nowej jakości odtwarzanych dróg, a także pozytywnego wpływu tej inwestycji na środowisko naturalne. Na zakończenie chciałbym dodać, że w kolejnych etapach gmina Ścinawa planuje skanalizować miejscowości, wsie, które nie są objęte prezentowanym właśnie projektem i które nie dostały unijnego dofinansowania w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Otóż dla miejscowości Grzybów, Jurcz oraz Redlice nasz samorząd posiada już dokumentację i uzyskał niezbędne pozwolenia na realizację tych inwestycji.